Ostatnio dałem Wam zagadkę polegającą na tym, żeby wykombinować, co zrobić, jak zaprogramować nasz pocisk, żeby znikał w tym samym momencie, w którym znika asteroida, to znaczy, żeby po zderzeniu z asteroidą znikał nam, tak? No i mogliście wpaść na pewien pomysł, który teraz pokażę. No więc przejdźmy sobie do naszej skały. No i co tutaj jest w tej naszej skale? Jeżeli dotyka, mamy pętlę zawsze oczywiście, która zawsze sprawdza te wszystkie warunki. No i jeżeli nasza skała dotyka pocisku, to wtedy no, idzie do tej pozycji gdzieś tam na górze ekranu i zmienia punkty o 1, tak? No to teraz w przypadku pocisku możemy zrobić coś podobnego. Wtedy, kiedy mamy tutaj to powtórz, tą pętlę, w której nasz pocisk się przesuwa, to możemy do tej pętli dodać, jeżeli dotyka skały, prawda? To spróbujmy tak zrobić. Jeżeli czujniki dotyka skał, czyli tych asteroid naszych, to wtedy nam, powiedzmy, się ukryje, tak? Hop, ok. No i sprawdźmy, czy to będzie działać teraz. A może ja sobie te punkty przesunę tutaj. O, dobra. Dobra. Ok, zobaczcie. Zniknęło teraz, ale za pierwszym razem nie zniknęło. Teraz nie zniknęło, teraz też pocisk nie zniknął. O, teraz pocisk zniknął. Jeszcze raz zróbmy sobie teścik. Teraz pocisk nie zniknął. Teraz nie zniknął. Nie zniknął. Nie zniknął. Dwa razy nie zniknął nawet. O, teraz wygląda na to, że pocisk zniknął, a asteroida nie zniknęła i straciliśmy życie. Tak? Także coś tu się dzieje dziwnego. Coś tu jest nie tak. Spróbujmy sobie spojrzeć na to w zwolnionym tempie, tak żeby dokładnie było widać, co się dzieje. Przejdziemy sobie do skał. Zrobimy tak, żeby skała się zawsze pojawiała na środku. Zrobimy tak, żeby przesuwała się wolniutko i to samo będzie w pocisku. Ok, tutaj jeszcze parę rzeczy muszę pozmieniać szybciutko, żeby wszystko działało jak należy.
No dobra, uwaga, strzelamy w kamień. I teraz pocisk nam zniknął, znowu nam zniknął, a kamień nam nie zniknął. Zobaczmy, strzelmy jeszcze raz. Zobaczmy, co się stanie. O, teraz nam zniknął kamień, ale pocisk nie. O, a teraz nam zniknął pocisk, a kamień nie. Dziwne rzeczy się tu dzieją, prawda? No dobra, to teraz wyjaśnimy sobie tutaj troszeczkę, co tu się dzieje. Żeby było ładnie wszystko widać, zrobię sobie tutaj możliwość przesuwania tych naszych duszków. Ok, już wyjaśniam, co tu się dzieje. Rozdzielmy sobie ten ciąg instrukcji na dwie instrukcje równoległe, na dwa skrypty równoległe. No i jak to wygląda? No wygląda to tak, że jak klikniemy flagę, to to jednocześnie się będzie dziać i to, prawda? Co więcej, jak przełączymy się na naszą skałę, to wygląda, że to też się jednocześnie wtedy będzie działo, prawda? No ale myk polega na tym, że kiedyś komputery tak naprawdę nie były w stanie wykonywać kilku rzeczy jednocześnie. Zawsze wykonywały tylko jedną rzecz naraz, ale ponieważ robiły to bardzo szybko, to sprawiały wrażenie, jakby mogły robić kilka rzeczy naraz. Działało to w ten sposób, że jeżeli użytkownik odpalił kilka programów, to komputer przełączał się między wykonywaniem każdego z nich. No i podobnie działa Scratch. To znaczy, jak klikniemy flagę, to najpierw wykona na przykład ten skrypt, tutaj wejdzie w tą pętlę zawsze, sprawdzi to jeżeli, ok, i potem zanim wykona tą pętlę zawsze jeszcze raz, to przejdzie do innego skryptu, wejdzie w pętlę, sprawdzi to jeżeli, ok, potem przejdzie do innych duszków i też znajdzie, że kliknięto flagę, zrobi to ustaw życie, ustaw punkty, tak, może wejdzie do pętli, a może przejdzie jeszcze, sprawdzi tam, prawda, inne warunki. No i potem znowu wróci do, tak, tutaj sprawdzi też wszystko i potem wróci do pierwszego duszka, tak? I dalej będzie wykonywać te skrypty. No i ponieważ po trochu wykonuje instrukcje z każdego skryptu, to to sprawia wrażenie, jakby te skrypty były wykonywane jednocześnie. No ale w rzeczywistości nie są. I dlaczego to ma znaczenie? No właśnie w takich sytuacjach, jak z tym pociskiem, ma to znaczenie i już pokazuję dlaczego.
No bo jeżeli mamy pocisk, który się przesuwa, o, przesunął się o 10 kroków. Mamy kamień, który się przesuwa o 10 kroków, sprawdza, czy dotyka pocisku. Nie dotyka, nic się nie dzieje. No i tak dalej. Przesuwanie o 10 kroków, sprawdzenie, czy dotyka, nie. Idziemy dalej, przesuwa o 10 kroków, sprawdza, przesuwa o 10 kroków, sprawdza. I teraz tak, przesuwamy się kamieniem o 10 kroków, sprawdzamy, czy dotykamy pocisku. Wychodzi na to, że dotykamy pocisku. Możemy zobaczyć, jak to się dzieje tutaj, tak? Przesuwamy się tam o jeden krok, sprawdzamy, czy dotyka krawędzi, sprawdzamy, czy dotyka rocket ship, sprawdzamy, czy dotyka pocisku. O, dotyka pocisku. No to co teraz trzeba zrobić? To jak dotyka pocisku, to się teleportujemy do góry, tak? Tutaj. Zgadza się? No i potem przechodzimy do pocisku, prawda? I on teraz sprawdza, przesuwa się o tam troszeczkę i sprawdza, czy dotyka kamieni. No i czy on teraz dotyka kamieni? No teraz nie dotyka kamieni, bo nasz kamień się już przeteleportował. Więc co się dzieje? Po prostu pocisk będzie nam leciał dalej. Przesuwał się, przesuwał, przesuwał, przesuwał. No i teraz znowu kamień dotyka pocisku, więc kamień się teleportuje. Potem przesuwa się pocisk, sprawdza, czy dotyka kamienia, nie dotyka, więc leci sobie dalej. I w ten sposób nasz pocisk nie znika, mimo że mogliśmy myśleć, że powinien. No więc to oczywiście nie jest wasza wina, tylko to jest po prostu kwestia tego, że nie wiedzieliście, jak to działa. Ale teraz już wiecie i będziecie mogli na przyszłość uniknąć tego typu błędów. No dobra, to teraz jak to rozwiązać? Jest tutaj kilka rozwiązań. Na pewno jednym rozwiązaniem jest, że po tym jak sprawdzamy, czy dotknęliśmy czegoś, to nie idziemy od razu, nie teleportujemy się do innego miejsca, tak? Nie ukrywamy się od razu, tylko czekamy chwilkę, ok? Jeżeli sobie bierzemy tutaj w kontroli czekaj, jeżeli poczekamy sobie nawet jakąś niedużą ilość czasu, na przykład 0,1, 1/10 sekundy, tak? Jeżeli zrobimy 1/10 sekundy, op, tutaj, i to samo zrobimy tutaj, 0,1, ok. Jeżeli teraz strzelę, to zobaczcie, i kamień, i pocisk nam zniknęły. Teraz zrobię to samo tutaj. I już tłumaczę, czemu to się dzieje. No więc sytuacja wygląda w ten sposób. Oj. Że I jak pocisk sobie leci teraz do kamienia i kamień do pocisku, o i teraz kamień przesunął się do pocisku i sprawdza, czy dotyka pocisku, tak? No i normalnie on by od razu się przeteleportował, ale teraz nie teleportuje się, tylko czeka chwilę, tak? No i teraz przesuwa się pocisk, sprawdza, czy dotyka kamienia, no i dotyka, czyli co zrobi? Ukryje się, ale też czeka chwilę, tak? No i teraz znowu się tam, znaczy nie, już nie przesuną się te nasze obiekty, tylko przez chwilę jeszcze będą widoczne, ale przez bardzo krótki okres czasu. I teraz nasz pocisk sobie gdzieś tam się ukryje, a kamień przeteleportuje, tak? Jeszcze jakie może być inne rozwiązanie? No inne rozwiązanie może być takie, usuniemy sobie to czekanie i usuniemy sobie też to czekanie tutaj. Ok. I teraz możemy zrobić tak, że jeżeli dotykamy pocisk, to nie tylko się przeteleportujemy, ale jeszcze nadamy komunikat. Nadamy komunikat, że zderzenie na przykład, zderzenie i zrobimy tak, żeby ten pocisk ten komunikat otrzymał, czyli on nie będzie już teraz w ogóle, on nie musi teraz sprawdzać, czy dotyka rocks, tak? To możemy właściwie wyrzucić, tylko on po prostu będzie się ukrywał, jeżeli otrzyma komunikat zderzenia, tak? I tyle. I możemy też przy takim zderzeniu zatrzymać inne skrypty tego duszka, żeby można było jeszcze raz użyć tego naciśnięcia spacji. Wszystko nie, inne skrypty duszka. Ok. Tak, czyli kiedy zderzymy się, to jakby tylko w jednym miejscu jest wykrycie tego zderzenia i to zderzenie wysyła nam sygnał do innych duszków, które uczestniczą w tym zderzeniu, w tym przypadku pocisku, żeby ten pocisk zniknął. No dobra, to sprawdźmy teraz, czy to będzie działać. Okej, zadziałało. Tylko że przesunąłem troszeczkę. Jeszcze raz zrobimy. Pyk. Strzelam. Zadziałało, tak? No więc to jest kolejna metoda. Teraz powiem jeszcze trochę o współczesnych komputerach, a w tle będzie nagranie tego, jak dodaję do Scratcha komunikaty, które pokażą mi, w jakiej kolejności są wykonywane skrypty. Niektórzy z Was mogli zauważyć, że powiedziałem o komputerach kiedyś, że komputery kiedyś się tak zachowywały.
No, czemu tak powiedziałem? Co jest innego w komputerach, które dzisiaj mamy w domach? No, otóż okazuje się, że współczesne komputery mogą wykonywać kilka rzeczy, kilka programów właściwie jednocześnie, dlatego że mają coś takiego, co się nazywa rdzeniem, a właściwie nie jedno takie mają, tylko kilka mają takich rdzeni właśnie. I każdy z takich rdzeni to jest jakby taki mały procesor, który może wykonywać oddzielne zadania. Ok. Większość języków programowania, których pewnie będziecie się uczyć, powstało w czasach, kiedy komputery były głównie jednordzeniowe, czyli mogły wykonywać tylko jedną rzecz naraz. No i zwykle jak się programuje, to właśnie myśli się w taki sposób, że wszystkie te rzeczy, które się dzieją, będą wykonywane jedna po drugiej. Ale warto pamiętać, że da się nawet właśnie używając takich języków jak C, C++, które mają swoją genezę dziesiątki lat temu, to warto pamiętać, że można na tych nowszych komputerach używać tych wielu rdzeni i jak będziecie zaawansowanymi programistami, to może się tak zdarzyć, że będzie jakieś zadanie, które mogłoby zostać wykonane znacznie szybciej, jeżeli będzie wykonywane na kilku procesach, na kilku rdzeniach jednocześnie. Że można je podzielić właśnie tak pomiędzy kilka takich mini komputerów, można powiedzieć, tak? Więc warto o tym pamiętać. Także dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że wszystko zostało w miarę jasno wyjaśnione. Jeżeli macie jakieś pytania albo chcielibyście, żebym więcej mówił na ten konkretny temat, to oczywiście piszcie w komentarzach. Będę za to bardzo wdzięczny. No i oczywiście też za subskrypcję i polubienia pod filmikiem. No, także dziękuję i miłego programowania.